Creeper. No. No. No bo no bo no bo
Ja w kolejnej recenzji memów.
O właśnie, tu już pana Manikocie, strzelam do nich. Aj, ruszam się.
Nie chcę. Ja już nie chcę.
Nie no,
Wypuśćcie mnie stąd. Ech, dobra.
no to
Trzeba powiedzieć, że ma skilla. Słuchajcie, on by wyrwał wszystkie foczki w szkole po tym wydarzeniu. Na sto procent. To jak mam wysłał TikToka? Zobaczmy, czy działa.
Motion sensor czterdzieści pięć. Twoje konto bankowe czterdzieści. Ile ci brakuje?
Ej, bo widzę komunalną skrzynię fioletową.
Dokładnie siedemnaście.
Dobra. Dobra.
A, znów nie działa to wideo.
Znowu się zepsuło?
Nie.
Kurwa, w mordę jebane znowu.
Ja to naprawię.
Jeszcze nowe wideo na gwarancji. Znowu nie chodzi?
Kurwa.
Może płyty nie ma?
No może płyty nie ma.
Płyta, kurwa, jest włożona płyta, w mordę jebane.
No.
Wszystko się zacina, kurwa. Wszystko się zacina.
To może płyty nie ma, nie?
Mordę jebane. Kurwa. Ja to naprawię, kurwa.
Tak to się robi.
Kurwa.
Bo tam piesek jeszcze jeszcze. O to, o to, pies. Ty, chyba płytę tam nie włożył. Płyty nie ma. No, kupimy nowe, kurwa. Co tam? A, kurwa. O, Luigi, dziś jesteś tygryskiem przy choince. Oto ten event z Fortnite, gdzie Travis Scott się pojawił, nie?
No nie, nie lubię się działo.
O. O, Beast Games. Właśnie oglądałem.
Nie, ja nie lubię grać z Robloxem, bo nie umiem, no.
Ty, serio chuja stworzył.
No mi to ekran, mi to tego na ekranie, tego nie lubię.
My man. My man. No, trzeba... Jedną rzecz trzeba powiedzieć o mister Beast.
Dobra, drugi ten.
To jest prawdziwy entertainer. I wierzę, że już nikt nie zostanie skancelowany.
Ale
Już to słowo straciło znaczenie.
Można zobaczyć, co tam dzisiaj w kalendarzu.
nie, ale strasznie tego tutaj to jest przyzwyczajone.
O, jest kurwa trzynasty. O, ale zajebiście, znowu piwo.
O.
Kurwa, takie kalendarze to ja lubię.
O.
Kiedyś najebiemy. Ej, wiadomość dla piwkejka, kiedy pijemy? Nie wytrzymię zaraz, a to. Hmm. Okej, zobaczmy na witrynie YouTube. Aha, jesteśmy.
Szyneczka. Ale to jak jest gramy na dzisiaj, jest na nas czy na nas tutaj?
Zombies. Enderman? Hey, what do you mean? And ej, jak widzisz Endermana w nocy? Okej. Mm. A. Trzeba przerwać tą piosenkę. O nie, nie, nie chcę, nie. Źle kliknąłem raz w moim życiu.
Pamiętajcie, jak używacie rewolweru, luźna ręka.
Zrobi tylko zieloni.
Nie może być taka spięta. Zobaczcie, jak to teraz będzie chodziło. A, patrzcie, jak się boi. Strzał ostrzegawczy zawsze musi być, oczywiście.
Napierdalaj go. Tak, napierdalaj.
Kolejny strzał ostrzegawczy. Skurwiel.
Mm, napierdalaj mu, no.
Dobra, piękny ciosek, piękny. Kurwa, jak to chodzi. I do góry. Pozdro.
A, naucz się grać, gościu.
A horse is not just a horse.
Jest tylko koniem. Tylko koniem.
He is
Prawdziwym koniem.
Czyli chyba
horse. He is a a horse.
ja prawie jedną osobę zabiłem, ale to były kobłęba i
W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ośmioletni Samuel Reshevsky zagrał w szachy z wieloma profesjonalistami szachowymi mistrzami w tym samym czasie.
Knock, knock. Knock, knock. Dobra, osoba tutaj.
Przegrał każdą grę. Spodziewany wynik. Do widzenia. Emil za trzydzieści lat. Ja już włosów nie mam, ja już powinienem się zabić. Szczerze. W Minecrafcie, w Minecrafcie.
Widzę, środkowego teamu.
Well, I lost a hundred followers. I now only have sixteen thousand three hundred followers. But that's okay.
Te, mam jakieś miecze w
Fuck them.
Jest ekipa.
szafie z tyłu. Mógłbym skołować.
They don't get to see my two-handed sword then, do they?
No.
My two-handed crisp-bladed sword. Yeah, fuck them.
Ej, bo jest dwa versus jeden. dwa versus jeden.
Ah.
<laughs> They're probably Trumpers anyway.
Kozak gościu.
They probably can't, they can't take the truth. They can't handle the truth. So goodbye to them. Goodbye to them.
Tak.
And hello to you.
Ty, ty znasz prawdziwą prawdę i ja też.
This is actually a very cheap, uh, two-handed sword.
My obaj, my obaj wiemy prawdziwą prawdę.
Uh, and I wouldn't really use this in combat.
Tak.
You could hurt somebody with it. It's moderately sharp, but it, the, I'm sure the tang is just a simple little piece of rod of metal and screws on at the end.
Tylko my rozumiemy prawdziwy świat.
So something like this is good to hang on the wall.
Tak. Oczywiście. O, ja bym, ja bym łososia dał na ścianę.
It's not even as long as a real two-handed sword, but it used to look cool hanging on the wall.
Miecz, tarczę.
Um, you know, I ran out, I kind of ran out of wall space where I am now. Uh, but um, I'm just basically saying goodbye. <laughs> It's goodbye to a hundred people, probably no doubt
Nie, goodbye, fuckers.
No i tu.
a hundred Trumpers who couldn't take the truth. Um, so uh, goodbye to you.
A bo coś politycznego powiedział, tam usłyszałem Trumpers.
Ja pierdolę.
O, może taki event powinienem robić za każdym razem, gdy widzę minus jeden sub.
Ja. Ale i on miał i tu miał tyle creeperów, on miał tyle strzał, tyle skoków levitation, miał tyle wody.
Yeah.
Miał tyle...
Chwila, bo jest troszkę za głośno. No, dwa jajka blisko siebie. O.
Tylko...
A, a, dobra.
Dobra, tego?
Mhm. To jest tak naprawdę jedno jajko, chłopaki. Tak. I jajecznica z tego powstała. Mhm. I wygrał.
Ja bym, ja mogę teraz nawet.
O wow. Nie wie, oni specjalnie to zrobili. Zobaczył, jak to przerysuję. Nie możemy mu dać wygrać. Nie, nie możemy podnieść jego ego, jebać go. I prawidłowo, no. Okej. Okay. Moja córka patrząca...
Budowałem parkour.
A, gdy rozpieprzam... Gdy zjadam chomika w skrócie, dobra.
Wait, wait, wait.
Tak. Chomik umiera. To jest muzyka z Czecza w ogóle. Gdzie jest piwo? Gdzie jest żubr?
Może teraz się.
Z tym pierwszym jestem bardzo dobrze zapoznany. Z tym pierwszym w górnym lewym rogu.
Ile to się ładuje?
To jest mistrz z Burger King.
Widzowie, takiego burgera drwala będę jadł.
No ja chyba, chyba też jadłem drwala, ale to nie było nic specjalnego.
Pier... Widzowie, takiego burgera drwala będę jadł.
Tutaj nie wolno nagrywać.
Pierdol się.
Wow, ale ma jaja, nie? Ja bym nigdy nie mógł tak odpowiedzieć komu. Bo wiecie, ja, ja się... O. Nie no, to, to po prostu... Wow, że on taki odważny jest, wow. A.
Macie protestować, ja pamiętam.
Notepad meme drop.
Pamiętałem, zobaczmy.
Nie wytrzymam. Już jest dziesięć minut. Zobaczymy ten meme drop w kolejnym filmie.
Aha, co za gówno jest? Jakie gówno? Ja pier...
Tak, w kolejnym filmie to będzie i niech moc będzie z wami.
Nie no, ja pier...